Dziad. Ufolud. Dziad, dziad, ufolud.
Siema, witam na moim kanale YouTube. Ostatnimi czasy wyrwałem się na taki czterodniowy urlop, aka wakacje można powiedzieć, więc postanowiłem, że fajnie byłoby nagrać z czegoś takiego materiał i pokazać Wam, jak w takim okresie można wciąż trenować, można wciąż robić cardio, można wciąż trzymać dietę bez jakichś takich większych ograniczeń. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jakie miejsce jedziecie, czy zapewnicie sobie dostęp do kuchenki gazowej, czy jakiejkolwiek innej formy kuchenki lub mikrofalówki, lub chociażby najprostszego na świecie czajnika elektrycznego. Jeżeli chodzi o kwestię siłowni, to warto by było wcześniej dowiedzieć się, wyjeżdżając na takie wakacje, czy w okolicy domku, w którym będziecie mieszkać lub hotelu, w którym będziecie mieszkać, znajduje się jakaś siłownia, która jest dostępna dla Was bez na przykład konieczności kupowania karnetu, czyli na przykład na wejściówki jednorazowe. Nam udało się zrobić w taki sposób, że w zasadzie były koło siebie dwie siłownie, więc w związku z tym, że byliśmy tylko na 4 dni i wypadły nam tylko 2 dni treningowe, w zasadzie cały wyjazd trenowaliśmy na darmowych wejściówkach, bo najpierw byliśmy na jednej siłowni, z którego film zobaczycie tutaj. Robiliśmy tam nogi. Te nogi są oczywiście troszeczkę zmienione. Normalnie w naszym planie treningowym te nogi wyglądają zupełnie inaczej, ale na potrzebę tego, że musieliśmy dostosować ten plan treningowy do możliwości, które oferowała nam ta właśnie dana siłownia, wygląda on tak, jak on wygląda. No i drugiego dnia byliśmy już na innej siłowni, nieco lepiej wyposażonej, a w zasadzie to nawet bardzo fajnie wyposażonej. Co prawda siłownia była dość mała, ale miała bardzo fajny sprzęt i miała bardzo fajny klimat. Tam robiliśmy trening push. Dobra, wracając do diety, podstawową kwestią jest oczywiście odpowiednie zaopatrzenie się w produkty. Jeżeli mamy lodówkę i mamy tą lodówkę do dyspozycji tylko i wyłącznie dla siebie, to nie ma większego problemu, bo można przygotować sobie większą porcję mięsa, na przykład na grillu lub na kuchence i trzymać sobie po prostu przygotowane mięso w takiej lodówce. Jeżeli takiej opcji nie mamy, można na przykład posiłkować się, tak jak tutaj będziemy pokazywać, odżywką białkową, posiłkować się na przykład wędzonym kurczakiem, którego można dostać w większości sklepów w tym momencie. Można posiłkować się również najzwyklejszą chudą szynką drobiową, czy jakąkolwiek inną chudą szynką, która cechuje się wysoką zawartością białka.
Jeżeli chodzi o węglowodany, to tutaj sytuacja jest mega prosta, bo można się skupić na takich rzeczach jak wafle ryżowe, jak pieczywo, jak płatki owsiane w moim wypadku, czy jakiekolwiek inne płatki, które są w wersji instant, bo takie płatki wystarczy jedynie zalać wodą i są gotowe po kilku minutach, jeżeli zostawimy je pod przykryciem, co również zobaczycie w tym filmie. Jeżeli chodzi o kwestię tłuszczy, to my posiłkowaliśmy się masłem orzechowym i orzechami oraz jeżeli kupowaliśmy produkty bardziej przetworzone, takie jak zobaczycie tutaj, czyli pierogi, czy na przykład naleśniki, one mają już w sobie pewną zawartość tłuszczy, także tłuszczy dodatkowych nie dodawaliśmy i radziliśmy sobie właśnie w ten sposób. Jeżeli chodzi o cardio, to tutaj zobaczycie, ja Wam wypunktuję w filmie. My po prostu robiliśmy sobie taką formę spacerków. W zasadzie taki jeden spacerek mieliśmy, który zaliczyliśmy za większość cardio, które mieliśmy przeznaczone na ten okres 4 dni, dlatego że był to dość długi spacer, znacznie dłuższy niż myśleliśmy, że będzie. No i nie był to też typowy spacer, a raczej chodzenie po górach. I to takie typowe, mówiąc typowe, mam na myśli takie, że ja ledwo tam wyszedłem, a schodząc w dół myślałem, że będę potrzebował w trakcie schodzenia wymienić sobie kolana na całkowicie nowe, bo inaczej nie dam rady zejść w dół. Jeżeli chodzi o kwestie treningowe, to tak jak mówiłem na samym początku, no kwestia jest zależna od tego, czy znajdziecie rzeczywiście w waszej okolicy siłownię. My znaleźliśmy, więc nie ma żadnego problemu, a to jak wyglądał trening zobaczycie sobie już później. Ja chwilowo kończę, a Was zapraszam do materiału, który będzie dalej.
Dobra, szybkie zakupy z Biedry. Na wyjazdowe mamy tutaj bułki, które będziemy robić sobie potreningowo i weźmiemy sobie też nad wodę. I tutaj mamy tak, my z tego korzystamy nawet jeżeli jesteśmy na miejscu u siebie, ale naleśniki, one mają bardzo niewiele tłuszczu. Do tego szynka również niskotłuszczowa, druga paczka naleśników. Taka oto wędzona pierś z kurczaka, więc jak ktoś mówi, że nie ma na przykład kuchenki u siebie na wyjeździe, no to może sobie skorzystać z takiej piersi z kurczaka. I ja sobie wziąłem takie oto pierogi serowo-jagodowe. Więc tak sobie radzimy na wyjeździe.
Wybaczcie za jakość dźwięku, ale niestety nie mam z sobą mikrofonu, więc łapię tylko ten mikrofon, który jest wbudowany w kamerze. Tutaj robimy sobie piersi z kurczaka, tutaj zaraz wleci ryż i pewnie jakieś tam warzywka. Czyli jak widzicie, generalnie da się ogarnąć dietę, będąc na wyjeździe. Trzeba jedynie chcieć pociąć, niestety w powietrzu, bo nie ma nawet deski do krojenia, ale jest to wszystko do zrobienia. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wyciągnęliście kilka pomocnych rad. Jak widzicie, nie ma to nic wyszukanego, wszystko jest utrzymane raczej w konwencji takiej bardzo prostej, dlatego że jadąc na wakacje też nikt nie oczekuje od Was, że będziecie siedzieć w tej kuchni nie wiadomo jak długo czasu i będziecie gotować, dlatego też skupiliśmy się bardziej na produktach bardziej przetworzonych, produktach gotowych lub produktach takich typu instant, jak na przykład płatki owsiane, które zalewa się tylko wodą. Dużo używaliśmy białka, bo jest to forma bardzo wygodna, a my traktujemy białko jako normalny rodzaj pożywienia, czyli żadna tam forma suplementacji. Jak wiadomo, jest to najzwyklejsza serwatka, więc nie różni się to w zasadzie niczym od tego, jakbyście zjedli jakąś formę na biało. No i co? Dzięki wielkie za oglądnięcie. Zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku. Tam jest nieco więcej informacji, bo ludzie dzielili się też swoimi pomysłami na różnego rodzaju produkty, które ratują im życie podczas wakacji, więc jeżeli ktoś jest ciekawy, jakie to są produkty, to oczywiście zapraszam. Zapraszam oczywiście do subskrybowania tego kanału, lajkowania, udostępniania i zostawienia oczywiście łapeczki oraz komentarza poniżej. Dzięki wielkie, trzymajcie się i cześć!